Siemanko widzowie, to ja Adrian i dzisiaj sobie zagramy w Stumble Guys. Dobra, ale mm, tak. Mm, jakby to powiedzieć. Jest tutaj nowa oferta za sześćdziesiąt złotych. Z emotką piąchy, ale też można tutaj dropnąć tą emotkę piąchy w tym kole. Ale ja... Tu jest jakaś emotka esy. Ten skin, no niestety nie mogę go zobaczyć na razie. Ale długo nie było filmów u mnie i no, no bardzo długo nie było u mnie filmów. Dobra. I zagramy sobie wydarzenie nowe. No nie to, że nowe, ale no jakby to dopiero dodano, ale no nie to, że dopiero dodano. sześć dni temu dodano i to się skończyło, ale znowu dodano. Dobra, e, dzięki za dwieście piętnaście subów każdemu. <coughs> Ja jestem trochę chory. Jak będę ym, gadał przez nos, to no Lipton jest po prostu. No dobra, następnie będzie mapa Wash Hour. Nie, Wash Hour teraz raczej nie. O, nowa mapeczka. Ufomg, U F O, Ufomg. Dziękujemy za mapeczkę Ufomg. I wcale jej nie um-, nie umiem. Jak coś, to ja tą emotkę już dawno miałem. Ja jej nie kupiłem za te siedemnaście tysięcy. Po prostu ja już ją miałem, bo ja jakby no... Tam ją zapomniałem, ona też za coś tam była. A ja zaraz ginę i będzie Lipton. No dobra. Mm, dobra, coś mi przyszło. O, Block Dash! Hmm. Jakby jeszcze teraz był taki Block Dash Endless na finał, to w ogóle. Marcel, ma, jak pokaż mi się. Marcel Mel, Marcel Mel. Gratulacje za Marcel Mel. Jesteś Melem. Nie no. Nie będę go wyzywał. Dobra, siup. Nie no, kurde. Myślałem, że go zabiję. A mam taką animację, która nawet... No za ładnie to... No za... Ona powinna być w sumie rzadka, ta animacja. Dobra, z pioruna komuś. No dobra, no to fajnie z pioruna, nie? Em, dobra. Ja już to umiem, bo ja kiedyś to robiłem i byłem bardzo dobry. Czy widzieliście wy to, widzowie?
No nie udało się za bardzo. No dobra, no to tę misję to już prawie zrobiłem. Tutaj mam jeszcze ym, dwanaście. Jak będzie i ten tutaj karny do... Co? To jest jakiś bug? Nie, dobra, to nie bug. No jest bug. Jak będę miał już tutaj klejnoty, to będziemy razem otwierać. Tak no po prostu będzie... Ja to nagram, widzowie. Tu w ogóle jest jakiś. No taki... O, ha, bo tu skiny można dropnąć. Epickie, legendarne, nawet wyjątkowe. Tutaj takie legendaryki. Ale pewnie dropnę rzadkiego, epickiego. Rzadkiego albo epickiego dropnę, ja to wiem. Tutaj nawet klejnoty można dropnąć. Ale tak. Tutaj mamy taką paczuszkę. Pokaż mi ją. No to... Aha, dobra, no to to jest prawie to samo co to. Dobra, tu mamy to samo, tutaj mamy raz dwa. Tutaj mamy. Ale co było tutaj na końcu? To było na końcu, okej. Sam, same epickie prawie skórki, hurra. Dobra, zagramy sobie wydarzenie. Kurde, nie, nie zdążyłem przeczytać. Nie przeczytałem. No kurde. Cztery minuty to trwa na razie film. Ale dobra, lecimy, let's go, let's go. Nie poddajemy się, dobra jesteśmy. Mm. Emotka piłki zawsze się przydaje. Nie, nie, emotka piłki akurat jest przydatna, bo jak ktoś używa ciągle buta, to nie jest tak, o, łatwo i już tamten gościu wygrywa, a tu nagle masz emotkę piłki i go prześcig. No i go, no. Jesteś wtedy pierwszy. Co tu się odwala? Co tu się odwala? A, dobra, to, to by przesadziłem. Myślałem, że już spadnę. Co tu się odwala? Ludzie, samochód mnie chce przetrącić, pomocy! No, przetrącił mnie samochód przez moją własną głupotę. Widzieliście, jak, jak, jak ja się kręciłem? Zakazane triki, nie wiem. Jakby tak, taki film nagrać, że tak jakby ciągle tym, um, tak ciągle do tyłu grać i tak ciągle. To, to bym nie miał już szans, że tak ciągle i tak, i, i tak ciągle grać, nie? Nie? Jestem ciekaw, czy jakiś taki youtuber zrobił.
O, o kurde. Patrzcie, to na statek wyląduje. H S A. To jest w ogóle tego. E, zapomniałem, jak to się nazywa ta mapa. E, ten statek i tam właśnie płynęliśmy na nim i później on utonął, ten statek, no i no. Kto najwięcej przeżyje, ten wygrywa koronkę. Hurra! I gemy. To było w turnieju. W turniejach. Nie, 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 mama, pomo-. Nie no, co ja mówię. Dobra. Um, let's go. Mm, fajnie. Um, chyba zmieniamy se skina, bo tego skina to chyba już każdy nie, no nie ma. Tylko jakby go było dropnąć, to było potrzebne pięćset klejnotu. Kurde, chcę tego brać, bo on zawsze mi dało szczęście. Albo, albo nawet blok dash mi, albo ten blok, blok, blok dashowy mi dawał zawsze. Dawał mi zawsze szczęście po prostu. Zagramy sobie tygrysem, żeby nie było i zagramy sobie to, bo ja... To bo ja to na razie ani razu nie grałem. I chcę to zrobić. Dobra, jestem, jestem widzowie. W ogóle ten, jak to się nazywa? Ym, była taka aktualizacja, ale to, no dobra, no tam było, bo tutaj jest taka aktualizacja za, za te paczki takie. Te wiecie, te paczki takie fajne. I ja bym chciał otworzyć tą za sześćdziesiąt. O i teraz mogę motki piłki, ale e, dwa miesiące nie było filmów u mnie. Albo jeden miesiąc, już nie wiem. Bo tak już na, dawno nie nagrywałem. E, dobra, dobra, let's go. Patrzcie, to jest jeden fajny trik, co można sobie tak na schodach, no i no. Co, co za ham? Co za... No ktoś mnie tam walnął, dobra. Z pioruna mu. No. Aha, dobra. Dobra, let's go. Ej, widzowie, w ogóle nie? To był jakiś Stefan, coś tam tutaj był, jakiś gracz. E, Nop, jeden, aha, ktoś ma na imię Nop. E, no, Noob, jeden plus jeden, osiemset jeden, nie wiem jak to tam jest. Nie! Ej, bo ja emotki piłki nie mogę używać, nie mogłem. Sami widzieliście. Ja wiem, że prawie większość ludzi już będzie miała ten karnet za jakiś tydzień, już większość ludzi będzie miała. O nie, nie skoczyłem.
Tu, tu, to ej, no co? Skam, skamią mnie. Ta gra mnie co dzień skami. Widzicie? Ta gra mnie co dzień skami. Ta gra jest nie fair. Nie no. Usuwam, nie no, no nie wytrzymam. Już, to, już tej mapy, no. Już tą mapę tak dawno nie grałem, że zapomniałem, jak się ją gra. Mm. Pewnie to... dziesięć żetonów zarobiłem, ale i tak mi nic to nie dało. Hurra! W ogóle ten... Mm, zagramy z chyba ninją. Ninją sobie zagramy, no. Tak właśnie myślę, że ninją. <coughs> Mm. To lecimy z tym koksem. Już dawno nie grałem w tą, tą na w półfinale tą mapkę. Mister Beast to ja jestem bardzo dobry. Mister, no tą mapkę. W ogóle ktoś ma już tego skina za chyba za dwieście tych. Nie, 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 zgapił ode mnie piłkę. Nie, no, żartuję. Ale dobrze, jakby tutaj by były takie same nazwy, ktoś by miał. Tam Adrianek Pro dwa na przykład, albo tam jakiś, yy, nie wiem, tam po prostu ktoś. To by, to by było trochę źle, bo nie wiadomo, kogo byś miał zaprosić, którą osobę. Ja miałem konto Adrianek Pro jeden, ale niestety, niestety, niestety no, straciłem po prostu te konto, bo robiłem zakazane triki. No po prostu musiałem mieć nowe konto, bo jakby no po prostu musiałem mieć nowe konto, niestety dlaczego, nie wiecie dlaczego, no nie chcecie wiedzieć. Ła. Nie, mister Beast mi coś przyszło. Li, wi, no szybciej, szybciej. Adrianek Pro dwa. Młotka piłki na koniec użyta, morda. Nie no. Mm, Boże. <coughs> No nie, nie przychodźcie mi tu. <coughs> Przestańcie mi tu przychodzić. Nie wiem, po co wam dawałem suby i dzwoneczek. Nie wiem. O, właśnie już tą mapkę dawno nie grałem. Dobra. Adrianek Pro dwa wygra tą mapkę za dwa, trzy, dwa, jeden, za jeden, dwa, trzy, cztery, pięć sekundy. Nie wiem za ile. <laughs> Ale ta mapka jest bardzo łatwa i szybka, bo ona nie dość, że jest mega łatwa, to jeszcze dla, dla kogoś innego, jak ona jest mega trudna, to no nie wiem, po prostu wypadnę z siebie. No nie, no, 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 co to ma być?
To jest scam! To jest scam i to... No weź mi się. No, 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 no nie, no widzowie, pomóżcie mi. Nawet nie dotykam tej wody. No. Jak teraz ginę, to już nie nagrywam. Nie nagrywam zaraz, nie.